Od jednego ze słuchaczy moich filmików i lekcji otrzymałam zapytanie, dlaczego zu Hause, skoro używamy przyimka in, gdy jesteśmy w budynkach i instytucjach. No właśnie, to bardzo dobre pytanie, które pozwoli nam rozjaśnić wątpliwości między przyimkami zu i in. Rzeczywiście, przyimka zu używamy, gdy idziemy do osób i to jest ogólna zasada, czyli mówimy ich gehe zu meiner Freundin, idę do mojej przyjaciółki, ich gehe zum Arzt, idę do lekarza, ich gehe zu meinem Vater, idę do mojego taty. Zaś in używamy, gdy idziemy do budynków lub instytucji, bądź gdy jesteśmy w tych budynkach. Czyli możemy powiedzieć na przykład ich gehe ins Kino albo ich bin im Kino. Ich gehe ins Kino, idę do kina, ich bin im Kino, jestem w kinie. Skąd więc zu Hause? Zu Hause to, słuchajcie, utarty idiom, którego po prostu używamy w takiej formie. Ich bleibe zu Hause, zostaję w domu. Ich bin zu Hause, jestem w domu.